Cześć! Oto wideoprezentacja wspaniałej, rewelacyjnej akcji na A T T szesnaście. Prezentowana przeze mnie akcja posiada trzydzieści ludzi wsadu. Akcje na A i B została idealnie, wręcz podręcznikowo wypoziomowana w pionie, w poziomie z lewej, z prawej, każdej prawdziwej płaszczyźnie. Zdemontowane zostały bolce transportowe. Nóżki drzwi zostały zabezpieczone i zakontrolowane. Wsad w ludzi na obecną chwilę to około piętnastu ludzi. Trzy truskawki, jabłuszka, gruszki, jedna para winogron i ananasek. Jej, i cudowną, cichą pracę można z czystym sumieniem porównać do skuteczności walki z pandemią w wykonaniu naszego rządu. Jest cicha. Jak słychać. Dla mnie, dla mnie wtajemniczonych jest to akcja numer siedem. Siódma akcja z ukrytą wadą, a raczej z ukrytą funkcją młota udarowego. W tym momencie akcja skoczyła na obroty. Zaczęła się demolka. Za chwilę zobaczycie, jaki bonus klienci firmy Rockstar dostali od producenta. Słyszycie to? Teraz się rozkręca. Ale spokojnie. To dopiero początek. Akcja jest ustawiona idealnie, ani nie drgnie. Wszystkie nóżki są wypoziomowane. Akcja równa nad tą poziomicą. Idealnie ustawiona. Zgodnie z instrukcją obsługi. Pewnie zapytacie, co na to wszystko Rockstar. Biuro prezesa w rozmowie telefonicznej stwierdziło, że ma pan pecha. Przy piątej akcji powiedzieli, że mam pecha, bo pięć akcji pod rząd ma wadę fabryczną. Oj, oj, coś zaczyna hałasować. Ale spokojnie, to dopiero początek. No i zaczęło się. Jest godzina dwudziesta druga. Sąsiedzi są spać. Sam chętnie bym się położył. Ale akcja przypomina młot udarowy. Podobnie jak sześć pozostałych. Rockstar nie widzi problemu.
W odpowiedzi piszą, proszę dzwonić po serwis. Serwis był za pierwszym razem przez sześć razy. Bo, bo takie właśnie mają procedury. Dopiero za piątym, szóstym razem mogą wnioskować za wymianę z, z gry. Problemów jest kilka. Jedna do wibrująca blacha. Ale to, co najbardziej wkurwia, to wnętrze tego budynku. Coś wam pokażę. W środku jest garaż, który za każdym razem, w każdej akcji skacze, generując taki hałas, że ścianą słychać jakby młot udarowy. Wystarczy odkręcić tylko dwie śruby, jedną i drugą, zdjąć pokrywę i zobaczyć na, na tym, jak, na, na czym polega ta wada. Serwisanci z Rockstaru przyjechali, zrobili to samo, stwierdzili, że coś jest nie tak. Nie wiem, ile to generuje decybeli, ale słyszą to na pewno sąsiedzi dwa, trzy piętra niżej. A, przypomnę na drzwiczkach, które też skaczą. I ten plasticzek również hałasuje. Co śmieszne, sąd jest przeogromny wiatrek, a Rockstar nie widzi problemu. Spokojnie coś pokażę, bo Cicha, rewelacyjna akcja. Dobrze. A T T jeden sześć dwa osiem pięć trzy S T E. A wsad, jak widać, minimalny. Dosłownie codzienny. Nie pozdrawiam. I może <sniffs> zasubskrybujcie kanał, zalajkujcie go, skomentujcie, jeżeli macie podobne problemy z tą remonowaną marką. Podobno szanuje klienta i po prostu twierdzi, że klient ma pecha. Nie pozdrawiam, Rockstar.